Siemaneczko widzowie, z tej strony znowu Urbexon. Dzisiaj mamy taki domek i zastanawiamy się w sumie, czy to jest na pewno opuszczone. Ale wydaje mi się, że tak. Więc chyba zaraz wbijamy tam, jak coś stoi dziwny typek, jest taki jakby trochę za nami, więc jak odejdzie, to wracamy. Dobra, jesteśmy już tutaj obok, udajemy, że robimy coś przy paczkomacie. Tam przed chwilą jechało auto, ale widzę, że już nic nie ma. Więc myślę, że zaraz wbijamy. Zostawiam sobie tu deskę i wbijamy to. Furtka jest otwarta, więc po prostu wchodzimy. Tu jest gdzieś normalny ogródeczek, tu jest zamknięte. Auto.
Nie. Coś tu jest.
Tu chyba nikogo nie będzie, nawet żadnego bezdomnego.
Wygląda, jakby tu nikogo nie było, nie? To jak dom. Nie. To tutaj wchodzić jest to.
Aha. No chyba, że tak.
A, zamknięte. Sobie to chyba szybą wchodziły. To wygląda jak normal. Dom obok nas też wygląda jakby.
Buda jakaś. Tu jest ten jeszcze jeden pokój. Trzy kible.
To chyba kilo. Wygląda. Kilo.
Achtung vor Battlen Angle.
Coś tam, coś tam.
Australien.
Tu jest światło.
Tu już nic nie ma. Tylko coś takiego. Dobra.
Dobra, wychodzimy.
Zobaczmy, czy tam te drzwi są.
Wychodzimy.
Trzeba się tu jakoś wbić. No tędy to jest ciężko, tu ledwo przechodzi telefon.
Wychodzimy, nie?
Ale zobacz, czy tam, bo to może być... Ała, otwarte. To może być otwarte.
Nie, nie ma chuja.
Mhm. To sobie weszliśmy.
Zamknięte jest. No to sobie weszliśmy, nie? K, 11K. No na pewno tu ktoś kiedyś mieszkał, no ale już nie mieszka.
No co to tak? Czyli to tak wygląda? No to sobie zurbeksowaliśmy, widzowie. No to nieźle.
No to nieźle odcinek, nie?
Nawet nie wiem w ogóle, czy to wstawiać, no.
Tam ani nie wejdziesz, ani ten.
To wygląda tak, mogę wam jedynie tak pokazać, bo mi ręka tu przechodzi. Drugą mogę odsłonić.
Wygląda jakby, nie wiem, no, wygląda, jakby to już jakoś dawno było opuszczone. Nie?
No nie jest jeszcze aż tak patusiarsko.
To nie jest tylko nie tutaj.
A tutaj na tym styropian jest do poziomowania. Żeby ściana była prosta.
Nie no, coś tu ewidentnie mieszkał, bo to widać, nie?
No tak, na pewno.
A bo tutaj
Dobra, wychodzimy i jeszcze zaraz wracamy. Teraz jeszcze tak szybko powiem. Z tego, co wyczytaliśmy w sieci, w internecie, dom stoi opuszczony od około 6-7 lat. Mieszkała tu po prostu starsza pani, która no po prostu normalnie umarła. Mąż jeszcze parę lat wcześniej. Pokażę jeszcze takie ujęcie od boku. Tak to wygląda, sądząc po tamtych drzwiach, myśleliśmy, że po prostu najzwyczajniej to będzie otwarte, no niestety. Myślę, że jeszcze za jakiś czas wleci odcineczek z kopalni. Może jeszcze będzie jakiś osobny z samej historii kopalni. No i widzimy się za parę dni. Zachęcam do lajkowania. Teraz podjechał impost. Do